Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnym odcinku testowania piw na kanale. Dzisiaj piwami testowanymi są Desperados After Party, zerówki. Pierwszy tutaj smak z lewej to jest mango, czyli taka fajna pomarańczowa puszka. I zielony jest to smak kaktus limonka. Kaktusa jadłem, ale nie sam owoc, a liścia. Da się go zjeść, jeśli się wyrwie takie igły. Tak normalnie to owoców nie jadłem, więc będzie to pewnie smak owoców. No bo gdy jadłem liścia, to on smakował liścia kaktusa w sensie, to on smakował liściem. Nie ma, on, w sensie ten liść kaktusa nie ma swojego smaku. Smakuje, jakbyście mieli no taką sałatę, tylko bez takiej sałatkę, nie wiem, no miks sałat, tylko taki bez smaku. <laughs> Dobra, testujemy tutaj kaktus limonka jako pierwszy, lecimy. Dobre, dobry browar. Taki smak jakby owocu. Zakończa się nutą cytrusa. Fajny kwaskowy. Fajny kwaskowy browarek. Teraz te mango chili spróbujmy. Uwaga, testujemy. Czekajcie chwilę, bo smak z poprzedniego piwa musi mi zniknąć z ust. Często, żeby mi smak zniknął, to wiecie co robię? Palę sobie elektryka. Proszę bardzo, efekt dymny. <clears throat> No. No i teraz właśnie już nie czuję tego piwa i teraz mogę spokojnie testować te piwo, bo kiedyś właśnie testowałem piwo i to było piwo takie, które miało tak bardzo intensywny smak, że gdy napiłem się, to drugie piwo, no ogólnie ciężko było wyczuć smak przez właśnie poprzednie piwo. Miało taki smak swój, taki charakterystyczny. Mango chili jeszcze raz. No. Czuć taką delikatną nutę chili, a przedtem właśnie fajnie tutaj wchodzi mango.
Którego browara polecam? W sumie polecam obydwa. Jeśli ktoś... W sumie to ciężko mi wybrać ulubiony browar. Szczerze, jakbym był w sklepie, to nie wiedziałbym, które wybrać. One są w ogóle zajebiste obydwa. Tyle, że są to zerówki. Jeśli ktoś... W ogóle porada, jeśli ktoś lubi kwaśne piwa, to kaktus limonka dla takich osób. A jeśli jest ktoś fanem owoców, plus odrobiny takiej pikantności, no to mango chili. Ale tutaj ta pikantność jest taka, no tak jako tako, no ledwo idzie tak właśnie wyczuć ten, czyli tak pod koniec właśnie, jak ma się na kubkach smakowych jeszcze to piwo, to czuć lekką nutę tego chili. To nie jest jakoś mocny posmak tego chili. A szkoda, bo miałem nadzieję, że to będzie takie coś, takie piwo, że będzie wypalać chili, że będzie wypalać buzia, to nie, to jest co innego, to jest coś taki... Taka lekka nutka, no przyjemne piwko naprawdę, obydwa są przyjemne. Ogólna nota dla piw to jest 9 na 10, bardzo mi smakują. Co prawda są to zerówki i zerówki to nie jest to samo co zwykłe piwo, ale w przypadku tych piw jest naprawdę zajebiście, no smaczne piwo. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, udostępnijcie filmy znajomym, zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne. Hej, siemanko, to Miazga16, widzimy się w kolejnym filmie na kanale, cześć!